Jesteśmy na statku Silesia podczas kolejnej edycji, którą Grupa Azoty Kędzierzyn wspiera, czyli edycji akcji Płynne Czytanie.
Co takiego Grupa Azoty ma wspólnego z książkami?
Można powiedzieć, że bardzo dużo, bo my jako Grupa Azoty Kędzierzyn nie tylko jesteśmy mecenasem sportu, o czym wszyscy wiedzą, ale także mecenasem kultury i ta akcja Płynnego Czytania, która odbywa się w ramach targów książki w Kędzierzynie-Koźle, jest takim ważnym elementem całego tego wydarzenia. I można powiedzieć, że jest to połączenie przyjemnego z pożytecznym. Pożyteczne na pewno jest czytanie, o czym wszyscy wiemy i do czego chcę jak najbardziej namawiać, a przyjemny jest na pewno rejs. Rejs po Odrze. Odrze, która jest dla nas symbolem przyszłości, symbolem takiego przyszłego rozwoju gospodarczego, bo niewątpliwie w wielu planach rozwojowych stawiamy na Odrę. Patrz, drogi śródlądowe, śródlądowa droga wodna, tak zwana Odrzańska Droga Wodna, to jest dla nas przyszłość i chcemy połączyć z jednej strony, pokazać na ten symbol gospodarczy, symbol rozwojowy, który niewątpliwie w przyszłości może nastąpić tutaj w Kędzierzynie i być elementem dużego rozwoju Grupy Azoty Kędzierzyn, a z drugiej strony pokazać ten mecenas wsparcia kulturalnego, pokazać te obszary szeroko rozumiane, związane z kulturą i przede wszystkim mam tu na myśli czytanie.
Oboje kochamy konie i bardzo chcieliśmy, żeby coś z tej miłości do zwierząt pozostało. Marcin wymyślił taką serię Stajnia pod tęczą, no i zaczęło się.
Ale nie wymyśliłem sam, tylko to właśnie jest owoc naszych wspólnych wycieczek do lasu, konno. No i Kasia zaczęła opowiadać mi różne historie. No i okazało się, że to świetny materiał na to, żeby ulepić z nich całą długą opowieść w trzech aktach, czyli mamy trzy części. Wojna na miny, yy, Maść na maść i Czary na komary. Seria Stajnia pod tęczą są książeczki dla dzieci o mieszkańcach stajni pod tęczą, a ta stajnia naprawdę istnieje, bo to jest stajnia przy domu Kasi. <laughs>
Tak, to jest, tak Marcin nazwał moją stajnię. Mam taką malutką stajnię, gdzie jest troszkę koników, zwierzątek przy okazji, bo są i psy, ale także pojawiają się myszy, jak to w każdej stajni. Okazuje się, że te myszy, te myszy mogą być bardzo fajne, sympatyczne i przyjaźnić się z mieszkańcami stajni.
A zwłaszcza dlatego, że te myszy podgryzają twoje książki, no i przez to stają się coraz mądrzejsze. Zachęcamy do czytania książek. <laughs>
Jest to bajka, ale z drugiej strony też jest w tej bajce bardzo dużo autentycznych postaci, począwszy od koni, czyli jest tam ciotka Rodezja, to jest mój koń, którego mam, jest mój pies Pepe, jest moja wnuczka Janeczka, która także jest i z babcią Kasią w tej stajni te koniki dogląda.
Myślę, że dzieciaki z przyjemnością tę książkę czytają, a właściwie całą serię, dlatego że jest trochę fantazji, ale przy okazji dzięki Marcinowi, który jest miłośnikiem i znawcą nowych technik, na których ja się słabo znam, jest także to książka interaktywna.
Są trzecie z kolei targi książki nad Odrą w Kędzierzynie-Koźlu, to już taka nasza tradycja. Ja się cieszę, że z roku na rok coraz więcej osób przychodzi, to tylko nie z Kędzierzyna, ale z całego, z całego powiatu. A co fajne, no dzisiejsza pogoda może nie jest super słoneczna jak dokładnie rok temu, ale jest taka pogoda, w której się w domu bierze książkę i czyta. Także może tak nastroimy trochę naszych, naszych mieszkańców, przyjdą do domu, pójdą, pójdą na targi, kupią książkę, a następnie wieczorem będą czytali książki, podwyższając yy, czytelnictwo w Kędzierzynie-Koźlu.
Przeczytam bardzo trudny tekst pana Zaremby. To jest tekst zamieszczony w prasie pod koniec ubiegłego wieku. To strasznie brzmi, słuchajcie. Nawet dokładnie wypytywałam i wiem, że to z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego, ale opisujący, mówiący o, o, o pradziejach tych stron, o tym, że jest mnóstwo dowodów materialnych, tekstów źródłowych, nawet i dwunastowiecznych, które mówią, no i późniejszych, które mówią o, o tym, co się działo tutaj na tych ziemiach, ale przede wszystkim wybija się polskość i, i to jakoś tak bardzo mnie uniosło. Tekst jest trudny i jestem bardzo ciekawa, jakie wywrze wrażenie na słuchaczach. Chociaż z moich doświadczeń takich wynika, że, że Państwo lubią posłuchać dobrej literatury. To nie jest dobra literatura, to jest po prostu dobrze napisany artykuł. Niemniej, niemniej zawiera mądre treści i, i, i chciałabym, żeby słuchaczy zbudował tak, jak mnie zbudował.